Moim drugim gościem jest grający, ale dzisiaj kontuzjowany e, prezes L K S Łukawiec Kacper, Kacper e, Buk. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
E, Kacper, no dzisiaj niestety przegrywacie dwa do jednego z drużyną e, Herkules Trzebuska. Jak podsumujesz ten dzisiejszy mecz?
No, przyznam szczerze, że czujemy lekki niedosyt, bo nastawialiśmy się na, na zwycięstwo z liderem. No, mecz był tego typu, że dwie drużyny miały sporo sytuacji i powinny je wykorzystać. No niestety Herkules wykorzystał dwie, my tylko jedną i no niestety. Ale podnosimy głowy do góry, patrzymy już przed siebie na mecz środowy i będziemy chcieli zwyciężyć w meczu z Medynią.
Mhm. No, y, moment takiej dekoncentracji, bo tak jak powiedziałeś, sporo było sytuacji po, po obu y, stronach drużyny. W końcówce pierwszej połowy wydaje mi się taki niepotrzebny faul, tak naprawdę z niczego. No i piękny y, strzał ze stałego fragmentu jeden do zera. No i w drugiej połowie zaraz, można powiedzieć na początku, jeszcze nie wyszliście z szatni, no i druga bramka. No już dwa zero ciężko gonić.
No dokładnie, to trzeba przyznać, że chłopaki wyszli z pozytywnym nastawieniem na drugą połowę. Dostaliśmy na samym początku, tak jak pan mówi, yy, od razu drugą bramkę, no i chłopaków trochę to podłamało, gdzie założenia w przerwie były zupełnie inne. No niestety, no Herkules udowodnił, że ma najlepszą ofensywę w całej lidze, strzelając około pięćdziesięciu bramek. Wykorzystał te błędy, których no, my nie potrafiliśmy wykorzystać. No, zabrakło skuteczności. Myślę, że jeśli wykorzystalibyśmy tę sytuację do, do przerwy, które mieliśmy, którą miał dokładnie Michał Busz i, i, i Patryk Zdeb, gdzie zawodnik Herkulesa wybijał piłkę z linii bramkowej, to mecz potoczyłby się zupełnie inaczej.
Yy, dzisiaj taka pogoda, yy, trochę słonka, ale jednak zachmurzenie, ale yy, sporo kibiców przyszło na ten mecz, więc widać, że jest zainteresowanie tutaj w Łukawcu lokalną piłką.
No dokładnie, to trzeba przyznać. Tydzień temu w meczu z Czarną yy, też było spore zainteresowanie. Mnóstwo kibiców przyszło, pogoda dopisała troszkę bardziej dziś, niż dzisiaj. Obawialiśmy się troszeczkę tego dzisiejszego meczu, ponieważ w okolicach dwunastej, trzynastej jeszcze miejscami przechodziły jakieś ulotne deszcze, ale jesteśmy zadowoleni. Zainteresowanie jest spore, także cieszymy się z tego, no i liczymy, że w następnych meczach domowych u nas też będzie taka spora liczba kibiców.
Mhm. Yy, zapytam, bo tak do końca nie wiem, yy, w B-klasie ile awansuje yy, drużyn do A-klasy? Jedna czy dwie?
Dwie drużyny.
No to można powiedzieć jeszcze yy, ten mecz nie przekreśla wasze szanse. Pewnie Herkules yy, no duże szanse ma yy, wygrać tą ligę i awansować po raz pierwszy w historii do A-klasy, ale myślę, że wasze szanse jeszcze nie są stracone i tak jak powiedziałeś, teraz ważny mecz z Astrą Medynią, która też walczy właśnie, jest przed wami, więc na pewno jest czas na rehabilitację.
No dokładnie, będziemy próbowali jeszcze do końca sezonu <clears throat> walczyć o, o awans, no bo wiemy, jak to smakuje. Udało nam się to zrobić bodajże już trzy razy, także no chcemy walczyć i mówię, zostało jeszcze kilka meczów do końca sezonu. Decydujący właśnie ten mecz z Astrą, ponieważ ona zajmuje drugie miejsce w tabeli, chyba za trzy tygodnie gramy z Włókniarzem Rakszawa, także też na własnym boisku będzie ten mecz, ponieważ Rakszawa, no wiadomo, nie ma, nie ma stadionu, także będzie występować w roli gospodarza, no ale myślę, że przewaga własnego boiska pozwoli nam na to, że będziemy mogli zgarnąć trzy punkty.
Tak jak powiedziałem na początku, kontuzjowany, co się stało? Bo widzę, że gips.
No niestety w ostatnim meczu z Wisłokiem Czarna podczas takiej stykowej sytuacji napastnik Wisłoka wpadł we mnie, uderzył mnie kolanem w nadgarstek, no i niestety doszło do złamania.
Jaka długa przerwa?
Sześć tygodni, no i później można powiedzieć rehabilitacja, jeszcze nie wiem dokładnie ile będzie, będzie trwała, ale myślę, że na początek sezonu powinienem się włączyć do rywalizacji <laughs> w bramce z nowym kolegą Kamilem Kopyto.
No właśnie, szybko y, znaleźliście następcę. Mam nadzieję, że to już będzie w A-klasie. Y, no od niedawna jesteś także prezesem y, klubu L K S Łukawiec. Powiedz, y, dlaczego podjąłeś się tak ważnej y, funkcji?
No, pewnego razu właśnie z chłopakami siedzieliśmy i, i wiedzieliśmy już o tym, że były prezes Dominik Świątek ma zamiar e, zrezygnować z funkcji prezesa. O, troszkę chłopaki mnie namawiali, mówię, od jakiś, od ósmego roku życia dziadek zabrał mnie na pierwszy mecz świętej pamięci, który też właśnie dość sporo tutaj pomagał, starał, doping, był na każdym meczu, dopingował nas, także myślę, że tam z, z góry nas wspiera i stara się nam pomóc i no i też w dużej mierze ze względu na niego to podjąłem się tego, także mamy wsparcie młodych chłopaków, bo w zarządzie jest nas kilku, także działamy razem i naprawdę fajnie to wygląda, idzie to w dobrym kierunku.
Kontynuujesz rodzinne tradycje, a powiedz jeszcze tak króciutko, y, jakie cele stawiasz sobie wspólnie z zarządem w tej kadencji?
No wiadomo, chcemy awansować jeszcze w tym sezonie do A-klasy, mówię, jeśli się to nie uda teraz, to, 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 to postaramy się w następnym sezonie, ale mówię, no chcemy tutaj stworzyć taki dość fajny projekt, który będzie inspirował o walki o, o najwyższe cele i, i z roku na rok będziemy się starać no, podejmować walkę z tymi najlepszymi drużynami w okolicy i stworzyć tutaj naprawdę fajny, fajny klub, który aspiruje o, o najwyższe cele.
No i na koniec, y, Gdybyś słyszał takie pojęcie albo e, działacz w terenie, z czym to ci się kojarzy?
<clears throat> No, kojarzy mi się z taką osobą, która tutaj w, e, e, przyjeżdża, dogląda, interesuje się tymi lokalnymi klubami, w, próbuje się wsp-, próbuje wspierać te drużyny. Także no, taka osoba, która ma na celu dobro takich lokalnych klubów, które poszukują wsparcia, gdzie się można powiedzieć tylko da. Także no, taka osoba, na której można bardzo polegać.
Okej. E, czyli fajnie, że e, jest to e, znane te hasło, bo e, cieszę się, że wiele osób już o tym słyszało. E, przypomnę, że moim gościem był Kacper Buk, dzisiaj, dzisiaj i przez dłuższy okres czasu jeszcze kontuzjowany e, bramkarz, tak, na pozycji. No dzisiaj e, L K S Łukawiec przegrywa e, jeden do dwóch z, z liderem, ale jeszcze walczą, są szanse, a ja Państwa zapraszam do subskrypcji mojego e, kanału. Nic to nie kosztuje, a jest to zachętą dal-, do dalszego rozwoju e, mojego kanału i profilu na Facebooku. Adam Onyszczuk, do usłyszenia.